Z nami jest Piotr Stawarczyk. Piotrek, czy zwycięstwo 3-2 w kontekście rewanżu to dobry wynik?
Ciężko powiedzieć, zobaczymy po drugim meczu, co nam da to dzisiejsze zwycięstwo. Wiadomo, że szkoda, że straciliśmy u siebie dwie bramki, bo wiadomo, co znaczą bramki strzelone na wyjeździe przez przeciwnika. Ale wygraliśmy to spotkanie z nieprzypadkowym przeciwnikiem i będziemy na pewno dobrej myśli przed rewanżem.
Jako pierwsi straciliście bramkę, ale to was nie podłamało, bo szybko odpowiedzieliście dwoma golami.
I całe szczęście, że tak się stało, bo straciliśmy bramkę, trochę nam to pomieszało szyki, ale na szczęście nam się szybko dość udało odwrócić losy spotkania. Później znowu troszeczkę nam przeciwnik napsuł krwi, ale summa summarum wygraliśmy to spotkanie i z tego jesteśmy zadowoleni, ale na pewno też nie zachłystujemy się tym, bo to dopiero początek.
Sprawdziły się zapowiedzi, że Vaduz to nie jest przypadkowa drużyna.
Co mogę powiedzieć? Dokładnie, dokładnie tak było. Myślę, że pokazali, że to nie jest gdzieś tam przypadkowa zupełnie drużyna, ale my to nie możemy na to patrzeć, skąd oni są i gdzie grają. Musimy patrzeć na siebie, bo my mamy cel do zrealizowania, żeby ich przejść.
Dzięki.
Dzięki.